Ja pamiętam, że wybuchłem na jednym, na jednym timeoutie i też mu powiedziałem jedną rzecz. Krzycz na mnie jeszcze raz przed dwudziestoma tysiącami w ten sposób, to ci gwarantuję, że dojdzie tutaj do czegoś innego. I on wtedy zrozumiał, o co chodzi. E, tak, bo, bo do czego dążymy?
Groziłeś swojemu trenerowi, chcesz powiedzieć?
To był bardzo, bardzo mocny moment wtedy, kiedy ja mu powiedziałem, usiedliśmy wtedy, trenerzy nas uspokoili, asystenci nas uspokoili, ja powiedziałem, ja mówię, jestem za, jestem za, za dużym weteranem, żebyś mógł się tak na mnie drzeć przed dwudziestoma tysiącami ludzi. Jeżeli popełniłem błąd, to zwróć mi uwagę, ale zrób to w, w huddle, w huddle, czyli w tym, tym, tym zamkniętym, w tej zamkniętej, jak jesteś na ławce i otaczają cię zawodnicy, to na mnie krzycz, kiedy siedzimy na ławce, żeby, żeby de facto ludzie nie widzieli, na kogo krzyczysz, tylko krzyczysz na całą piątkę. A on wychodzi te trzy metry przed ławkę rezerwową, się na mnie drze, plując poniekąd na mnie, bo tak zazwyczaj trenerzy po prostu z nerwów robią. Ja mu wtedy też zwróciłem uwagę, tylko ja nie miałem mojej reakcji, nie było takiej reakcji, że ja się obraziłem i wyszedłem z, z całej grupy i stanąłem trzy metry z boku. To jest najgorsza reakcja, jaką, jaką możesz zrobić, bo kto na tym wszystkim traci? No ty tracisz jako zawodnik, a nie drużyna.
No.